Uwaga, trzy, cztery.
Juhu!
<laughs> Hej wszystkim! Z tej strony Attaccama, dziś jest ze mną Lisica.
Dzień dobry. Dobry.
I mamy przed sobą, e, środową aktualizację, na którą myślę bardzo dużo ludzi czekało. No bo tak, bo jak to wygląda?
W tym my.
Mamy śnieg w S S O, okej.
Ale zajebiście to wygląda. <laughs>
O kurde, to jest totalnie wow, to jest wow, naprawdę nie wiem co powiedzieć. Ja my-, nie myślałam, że się w ogóle doczekam, żeby S S O... Ty w ogóle jeszcze jesteś z tych starszych graczy, czy nie pamiętasz, żeby S S O miało śnieg?
Mm, nie pamiętam, żeby miało.
No okej, to ja jeszcze byłam tym graczem, który pamiętał, żebym... Że jakby pamiętam jeszcze czasy, kiedy S S O miało śnieg.
Ej, zróbmy serce.
Potem jakby... Co?
<laughs> Zróbmy serce.
Pamiętam właśnie jak, y, S S O miało śnieg i, i później jak ta, wys-, ta zimowa wioska weszła, to nagle tego, y, tego już nie było i oni nie wiem dlaczego tego nie robili, no nieważne. No ale co mamy dziś? Mamy śnieg, który możemy wyłączyć i jest normalnie.
Tak. O.
I mamy obok nas jakiegoś jelonka już od razu. I mamy śnieg i jest super pięknie.
Ty? To jest jakaś koza w ogóle, ale w ogóle teraz jak jest ten śnieg, to pewnie dużo osób będzie miało problem mm, z tym wydajnością, bo tak, bo może się bardzo zacinać.
<laughs> Płyn- Tak, z płynnością gry. Tak. W ogóle tutaj jest mało śniegu, a jak przejdziesz kawałek dalej, to jest więcej i ten śnieg faktycznie no, zostawia ślady tutaj.
Poz... Tak.
To tak mega wygląda. Jezu, to jest takie mega realistyczne.
Ło! Ej, faktycznie, ale fajne i tego nie widziałam.
No, mega to jest.
O! Ej, ale fajne!
No, jakby był, no mega.
<laughs>
<laughs> Jaram się tym jak pochodnia, naprawdę. No. E, no i co jeszcze zostało dodane?
Super.
Uwaga, rozdział pierwszy, Śnieżna Saga, no to wiadomo, że jest śnieg, e, zimowy festiwal, bla, bla, bla.
Tak.
E, czy mieszkańcy są gotowi? Chyba nie, to wiadomo. <laughs> Rozpocznij śnieżną sagę. Słychać dzwonki sani, słyszysz w oddali dzwonki, nie są one tylko muzycznym dodatkiem. Teraz sanie znajdziesz w całym Jorviku, czyli tak jak w zeszłym roku, po prostu żeby dostać się na tą wioskę, to trzeba, no, wiadomo.
Gdzieś tam, nie wiem, nie wiem, <laughs> coś tam trzeba zrobić.
E, tak. E, Lisica, może chcesz przeczytać, co w zimowej wiosce nas czeka? A ja się pobawię w śniegu.
Dobrze. Nie wiesz, czym jest zimowa wioska? To najcudowniejszy zimowy raj.
Wow!
<laughs> Wow! W zimowej wiosce znajdziesz mnóstwo wspaniałych aktywności.
<laughs>
Oto, co można zrobić w zimowej wiosce. Wziąć udział w szybkim, mroźnym wyścigu.
Bałwana!
<laughs> Aha. E, przekąsić coś w kawiarni z przyjaciółmi.
Wow!
Możemy iść. Idziemy.
Możemy iść, tak?
Tak. Zajrzeć do sklepu, by kupić sezonowe ubrania i wyposażenie.
Pójdziemy się...
Kupić zimowe konie z poprzednich lat.
Nowe!
Tak.
Aaaa!
<laughs> Aha, ja nie wiedziałam, że... Yy, bo wiesz, my się tak umawiałyśmy, że będziemy czytać, ale nie, że takie reakcje mają być.
Ale ja, nie, ja tego nie czytałam, więc ja, Jezu, ja się cieszę, bo te nowe, ja tak bardzo chciałam odkupić sobie tamte konie, które miałam na tamtym zeszłym koncie i...
A. <laughs>
Dobra, bo czytaj dalej.
E, zrobić najlepsze fotki przy tle do zdjęć.
<laughs>
O, acia, acia.
O! Mhm, tak.
<laughs> Szukać codziennie niespodzianek pod drzewkiem... Czego?
Żul.
Jul?
Żul.
Żul.
<laughs>
<laughs> Pod drzewkiem żul, zapraszamy. Mm.
Tak, to tylko kilka dostępnych aktywności, bla, bla. Dobra, i teraz można pisać, no bo to śnieżyca, bla, bla. Dobra, nieważne, to żul.
Drzewko żul. O, żul, przepraszam.
A! Ona ma już tego nowego konia, patrz!
O, to jest ten?
Tak, dobra, jedziemy szybko. Jak się nazywa nowa rasa? Tennis Walker, gdzie go znajdziemy? Lisica, gdzie go znajdziemy?
For...
Bo nie mogę tego znaleźć na stronie.
Już, już, Fort, Fort Pinta, Fort Pinta, jeden jest.
<laughs> Mhm.
A pozostałe kolejne pięć y, będą odwiedzały zimą wioskę. Mm, będą miały swój dom na ranczu starszej.
Dobra, i kosztują dziewięćset pięćdziesiąt, więc bardzo dużo w sumie.
Cena jest okropna. Starczy w ogóle mi? Znaczy. <laughs>
<laughs> Ile rodzajów maszczenia? Sześć maści, więc wszystkie chyba te, co były na zapowiedzi będą.
Tak, chyba tak.
I zimowe wyposażenie westernowe. Wow!
Mm, no takie ładne jest, nie? Podoba mi się.
No, no, ładne. Znaczy ja nie widziałam jeszcze. Dobra, chodź, pogadamy z kozą, bo w ogóle tutaj...
Znaczy ja tutaj po tym, po zdjęciu widzę. Koza.
A, a, no to to tak. Y, tutaj co jeszcze?
Podchodzi do ciebie świąteczny koziołek. Delikatnie cię trąca, jakby chciał zwrócić na siebie swoją uwagę. Twoją uwagę. <laughs> Swoją uwagę.
<laughs> Na wstążce związanej dookoła szyi koziołka wisi zawieszka, na której napisano wróć do pani Holdsworth do stajni Moorland.
O!
<gasps> Jakie żetony fajne, świąteczne. No i w ogóle te żetony, bo tam można, e, no, za zorzą iść, tak?
O, zimowa.
I wtedy będziemy mieć, e, jak pójdziemy za zorzą, Jezu, ale ten śnieg to jest hit!
<laughs> To jest hit, no.
Ja, e, no i będzie można właśnie do-, zdobywać i pewnie coś tam będzie nam wyskakiwać za to.
A to może?
No tak jak wiesz, na Halloween.
A, o.
Dobra, czytasz czy przeklikałaś?
Nie przeklikałam jeszcze.
No to dawaj.
Dobra. Gorące zimowe pozdrowienia. Zita i Gamering. Kuźwa, ja i to moje imiona.
Dobra.
<laughs> Widzę, że wysłany przeze mnie mały pomocnik was odnalazł. I to w samą porę. Ło! Jezu, myślałam, że mi się coś wyłączyło, nie? Ja mam to czytać, takie długie?
To, to ja czytam, uwaga. To najbardziej magiczny czas w roku, odkąd tylko pamiętam, razem z moimi świątecznymi koziołkami próbujemy szerzyć wieści na temat jorwickich obchodów zimy. Tak się cieszę, że postanowiłaś wziąć w nich udział, choć przecież taka pracowita z ciebie pszczółka.
Juhu. Juhu.
Miło. Macie ochotę na ciasto z, jag-, z jagr-, jargodami?
Jorgodami.
Ja...
Jorgodami. Z jorgodami?
Albo może od razu <laughs> zacznę wyjaśniać tradycję. No dobra, dostaniemy te punkty, ale jak świętujesz tę porę roku?
Spędzam czas z rodziną i przyjaciółmi.
O, czekaj. Ubieram się ciepło i ruszam na szlak. Daję prezenty i rozwieszam zimowe ozdoby.
Tak.
Czekaj, trzeba pomyśleć.
Ostatnie.
Uuu, ostatnio <laughs> dobrze.
Ostatnie.
E.
Znalezienie idealnego prezentu dla przyjaciela to fantastyczna zabawa, ale jeszcze lepiej zobaczyć radość na jego twarzy. A, tak, to prawda!
Skoro już wiem, jak obchodzisz święta, to opowiem ci o zimowych tradycjach Jorviku. No nie. Tej.
No dobra, zaczynam od zbierania. Ej, ja to przeklikuję, mi się nie chce.
To to jest za długie, bo ciekawe jak długa będzie ta aktualizacja, więc wiecie, no.
<laughs> No właśnie.
Wy sobie to przeczytacie.
Obserwuj, obserwuj niebo Lilian, bla bla. Podążaj za świątecznym koziołkiem do sań, które jeżdżą do zimowej wioski. O to nam chodziło właśnie. Chcemy to zobaczyć.
Tak.
Dobra, koziołek, gdzie jesteś? Hono tu.
A ty ją przeklikałaś już całkowicie?
Hon. No, biegnę już za koziołkiem. Ho!
A gdzie, gdzie jest ten kozioł?
No, tu uciekł od ciebie.
A loko, a tu jest, dobra.
Ućku.
Bo tam jest...
Kozioł, ale on fajnie się rusza.
Dużo jest tam koziołków, więc wiesz. Ale chodź, chodź, idziemy.
Chodź, chodź, idziemy, chodź.
A masz włączony ten śnieg?
<chuckles>
Masz.
No, oczywiście, że tak, Boże. Nawet jakby się muliło mi, nie wiem jak, to bym tego nie wyłączyła.
Dobrze. O, a ja tam widziałam zorzę polarną chyba.
Ach, pewnie pani Holdsworth cię tu przysłała. Tak, bardzo się cieszymy, bebe. Jedziemy. <laughs>
<laughs>
Gotowa, by pojechać? Tak!
Sanie lecą po niebie. O, lecimy.
Ale super.
Ej, ten pingwinek tutaj tak fajnie wyszedł.
No, totalnie.
O,
Wiem, w ogóle podobno jakieś foki mają być, czy coś tam na spoilerach widziałam, ale nie wiem.
o panie, foki.
No. O panie.
Kruszek! To jest kruszek.
No, dobra, to ja to sobie przeklikam na razie.
Dobra.
Witaj w zimowej wiosce. Dobra.
Witam.
Aha, tutaj. Pozwól, że pokażę ci zimową wioskę. Zrób sobie wycieczkę po zimowej wiosce.
Dobrze.
Ja chcę zobaczyć najpierw nowe konie.
No ale poczekaj, a możesz mnie dodać do grupy? <laughs>
No dobra, to czekaj, poczekaj.
A to zjechałaś po tym lodzie?
Aha, teraz sobie... No i zjeżdżam za tobą.
O. Czy ja słyszałam Discorda?
Aaaa! <laughs> Tak? Czekaj, poczekaj, no jak mam cię dodać do...
A. Ale czekaj, bo ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Aaaa! <laughs>
Ja myślałam, że ja za tobą jadę. A to ty jesteś tutaj.
Fajnie, dzięki.
Ja jechałam za jakąś inną dziewczyną.
Gracz już jest członkiem grupy. Zita, tak. Dobra, patrz tu, patrz tu, patrz.
Dobra. No już, muszę się obkręcić.
Pingwin!
<gasps> Pingwinki!
No, ale patrz jak on
O! Jaki mały! <laughs>
Ale on popindala po tym lodzie.
Patrz! <laughs> Ale won.
Jaki cudowny!
Czy ty możesz swojego upośledzonego Discorda wyciszyć?
E, problem polega na tym, że ja nie umiem. <chuckles>
A, to to problem się potem sam <laughs> załatwi.
No, także tak. Chodź, chodź, bo nam każą zwiedzać wie- <gasps> Ale to jest, Boże, to jest tak świątecznie. W ogóle ja muszę włączyć muzykę, bo mam wyłączoną.
O, a można włączyć muzykę? Bo ja nie wiem, czy nie będą prawa autorskie.
Można, ja włączyłam. Raczej nie.
Dobra, szukasz najnowszych ubrań. O, pewnie będą z zeszłego roku ubrania! Ja to wszystko poprzekli... Albo nie, muszę to zobaczyć. Boże, to jest aktualne. <gasps> Rzeczy w kratkę!
O, o, to totalnie nie jest mój styl. <laughs>
O, to totalnie jest mój styl.
No nie gadaj.
Totalnie. Jo, ale a, Boże.
Ja pierdzielę. Ale ta, ta kamizelka nawet taka w miarę jest.
I brąz. Co? Kamizelka, kamizelka. A, ta, no.
No jest tutaj taka kamizelka.
Boże, jakie to jest wszystko piękne.
Mm.
<laughs>
Dobra. Tutaj teraz.
Dobra.
Ło!
W tym sklepie asortyment, czyli co?
Ja chyba siebie...
A, o!
O! Tutaj jest zwierzaczek!
Kozioł!
A czemu ja nie mogę go kupić? Aha, bo to trzeba mieć...
Bo nie masz dwadzieścia sześć.
A... Serio?
A, czyli dobra, to jest ten sklep, w którym wymieniamy sobie te wszystkie rzeczy za ten.
Tak, za te żetony całe.
Ale
O, sweterki!
spoko.
O, ale ładne!
No. O, mamy takie coś na oko. Ja tego potrzebuję <laughs> teraz, bo mam spuchnięte.
<laughs> Tak, zdecydowanie.
<laughs> Ja w ogóle wiem, że ta aktualizacja będzie mi się montować milion lat, ale trudno.
Nieważne, warto.
No, totalnie warto. Boże, jest śliczne. Aha, bo tutaj też mam jakiegoś koziołka do wymiany. A, znowu coś można wymieniać. Wymień gorące pozdrowienia na nagrody.
I tutaj są brody.
Wow, ale w ogóle ta wioska jest ogromna. Ona była taka w zeszłym roku? Czy mi się wydaje, że... Nie wiem, mam wrażenie...
Może ją powiększyli. A czemu nie mogę tu wejść?
Ale ty też masz takie wrażenie, że jest większa?
No taka duża jest, no.
Ej, dwa prezenty są pod choinką, chodź!
Gdzie, gdzie? No czekaj, gdzie? Idę, idę.
Zimowa czapka!
Gdzie tu jest? Tu jest ta choinka?
O, ale ładna!
Prezenty. Ło. A które...
pięćdziesiąt P D, a i można wszystkie otworzyć od razu?
Czekaj. Ej, bez sensu. Mogli zrobić tak, wiesz. Co tu dostałam?
No, to totalnie jest bez sensu.
Zimowa czapka. Dwa P D. Trzy.
Szylingi Jorvik,
Pasza. Tu nie wiem.
brązowy kantar.
Do konia.
Dobra, ja otworzyłam wszystkie prezenty, a ty?
Trzy. Ła, no szkoda, że tak zrobili, że wszystkie naraz. Mogli...
Ale ja wiem dlaczego!
Ej, ale oni mogli zrobić coś takiego jak kalendarz adwentowy.
Słuchaj, było...
I tak każdego dnia sobie jeden prezent otwierać.
Ale, ale oni tak zrobią, tylko że dzisiaj jest siódmy, było siedem prezentów do otwa-, otwierania.
<gasps> A, ej, faktycznie. Ej, to, to dobrze.
No.
A ja, Misia, bo ja cię, bo ja siebie słyszę u ciebie.
No totalnie. Ale ja mam bardzo daleko. Kurde, to nie wiem.
A, no to może ja za głośno chyba mówię.
<laughs> Ja mam właśnie, specjalnie wzięłam dalej mikrofon, żeby nam się lepiej nagrywało.
<laughs> Dobra.
Kurde, Discord!
<laughs> O, tutaj. Czekaj, bo trzeba tutaj w ogóle całą wioskę zwiedzić, bo tutaj mamy na mapie pokazane, gdzie trzeba jechać.
Ja już teraz sama. No, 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 no. Ja próbuję właśnie tutaj, tutaj do tyłu.
O, jestem przy koniach.
Tak?
No.
Boże, jest, ja jestem przy tych tłach teraz. Tych...
<gasps> Tu można mieć pingwina za trzysta pięćdziesiąt.
Naprawdę?
Tak, tutaj są zwierzaczki.
Aaa, idę do ciebie.
<laughs> Chodź tutaj na górę.
Idę, idę, jestem.
Chodź, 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 chodź. Jak wleciała.
Na pewno się zakochasz w tych towarzyszach. Czekaj, czekaj, czekaj.
O.
O, Jezu, jaki słodziak!
No.
O mój Boże!
I co, kupujesz jakiegoś?
No, ale nie wiem którego.
No właśnie ciężki wybór.
Kurde, tego małego takiego, o, ale w ogóle tutaj te, o, te zwierzątka, ten piesek w ogóle w tą, z tą kratką.
No, on ma taką...
Ten król.
O, ja wezmę sobie tego puszystego pingwina.
Dumny pingwin czy puszysty? Puszysty, ty puszysty, ten dumny jest taki bardziej jakby był taki obsiekany trochę, nie?
No taki jakby nie pingwin.
No nie, właśnie też.
<laughs> Ale ojeju, ja nie mam torby.
A ja mam! Au!
<laughs>
Dobra, i jak on będzie szedł? Ja, on za nami płynie tak!
Gdzie ty go masz?
No tu patrz, na dole.
No właśnie, że ja tutaj nic nie mam. Chyba że mi się nie wczytał?
No e. Czekaj, a wsadzę go do torby, zobaczysz, co, czego będziesz miała, dobra?
No. O, w torbie go mam, w torbie go mam.
No. O, to nie wiem czemu.
Ta piosenka zdecydowanie jest za głośno. <laughs>
<laughs> Tutaj mamy ten nowy sprzęt. O ja, ale on jest piękny.
Jest torba. Kupię sobie torbę.
O, to możesz sobie, no.
Ja chcę pingwinka założyć.
Ale pie... Ja, brązowy sprzęt, nie wierzę. <gasps> Hit.
Ej.
Dobra, czekaj, to co, kupujemy jakiegoś konia?
Tak, ale wiesz o tym, że ja tego pingwina swojego... Ty! Ja kupiłam pingwina, a za mną jakiś pies biega.
Co? Co ty gadasz?
No.
Zbagowane?
Chyba. No, no pewnie, no. Ej, chodź, no, widzisz to?
Czekaj, idę.
Jestem przy koniach.
No, ja tu... Nie, ja mam tu pingwinka.
Ej, no. Ej, no, no kurczę. <laughs> Ja tutaj mam psa, że za mną biegnie.
<laughs>
Co jest?
A weź włóż go do tego, do torby jeszcze raz i wyciągnij.
O, dobra. No i dalej mam psa.
Ale jaja, ja tu w ogóle mam... Nie, u mnie jest pingwinek. Zobaczysz sobie u mnie na nagraniu, jest pingwinek.
No to ciekawe. Dobra, to co?
Zabagowało się.
To konik?
Konie!
<laughs> Dobra, to...
Czekaj, bo tutaj są jeszcze te starsze, widziałaś?
Mhm. Ło! <gasps> Ej, ten jest ładny!
No. Jest przepiękny.
Ło, ale ładny! Ej, oba są ładne!
No! No! Właśnie to jest problem!
<gasps> Jezu, jakie śliczne!
No. I co teraz?
Uuuu! <laughs> Generacja trzecia! Ej!
No bo one są na podstawie Arabów, ale one są przepiękne.
Ej, no one są zajebiste!
Dobra, y, tutaj są jeszcze te, co były starsze.
A tutaj? Tego mam.
Ten z rogiem.
Mm.
Ten jelonek mi się jeszcze podobał, bo właśnie tego jelonka zawsze chciałam mieć i, i jego na pewno kupię, bo on mi się strasznie podobał.
Dobra.
I tą kozę też, ale nie teraz. Y, tą kozę też kupię, bo no to są konie, których nie mam na co dzień w S S O i one mi się mega podobają. Ale te Araby są piękne.
Dobra. No, tutaj są zajebiste. Nie, po...
A ile masz starcoinsów?
Prawie dziesięć tysięcy.
No to łe, no to spoko, ale to dobra. Ej, to może zostawmy sobie te Araby na inny odcinek, a teraz kupmy te, te, te nowe.
Dobra. Dobra. Ale piękne są!
Dobra.
<laughs>
No, cudowne są, serio.
Dobra, to tutaj.
Dobra, uwaga. No, Jezu, nie mogę!
<laughs>
One są tak piękne.
Ej no, mega śliczne. Ej, ten ostatni!
Jezu, ja teraz...
Z tymi gwiazdkami.
No.
On mi się tak podobał.
No. Mi też. Ten kary też jest piękny.
Jo. No, też jest ładny. Taki, taki wiesz.
Nie, one wszystkie są.
One wszystkie są ładne. Ale teraz...
Dobra, ja kupuję te... Ja już mam, ja już wiem.
Którego?
Tego pierwszego.
Tego pierwszego?
No, on ma te jabłuszka takie i w ogóle ja kocham jabłuszka, kocham maść jelenią w ogóle i on jest takiej właśnie maści jeleniej i ja po prostu...
Takie jabłuszka, no. <laughs>
Aaaa!
A ja sobie może wezmę, tylko zdejmę ten strój z tego konia. Sprzęt.
Ja mu zmieniam grzywkę.
Dobra, zmień grzywę. Ma jakieś ładne? O, on ma takie, takie te mm, warkoczyki takie ładne.
No. No ma, wiem, wiem, że ty lu- lubisz.
Bardzo, bardzo mi się podobają.
<laughs>
<laughs>
No, wiem, wiem, wiem. Dobra, to będzie klaczka, albo nie, to będzie wałaszek i będzie młody wałaszek u mnie. I nazwę go Arctic.
O, ja go nazwę Winter. O.
Dobra, to ja nazwę Arctic.
Dobra.
Ty na pewno chcesz kupić konia, tak?
Młody ogier. Kup konia, tak.
Dosiądź, do, dosiądź teraz.
<laughs> Dosiądź teraz, oczywiście.
Dobra, widzę cię.
O! <laughs> Gdzie ty jesteś?
Jakie one są piękne.
No mega! Jezusie. Czekaj, no, wezmę sobie.
Dobra, chodzą tak dziwnie.
Co robią?
No tak patrzę sobie, jak on chodzi, wiesz? Tak w sensie patrzę na ich animację.
Mm.
Tak się przyglądam. Ten kusi, o Jezu, kusik mają fajny.
A on... A on ma jakieś w ogóle ten? Specjalne te?
A w sumie nie sprawdziłam nawet. Dobra, ale ja tak na razie sobie ten, prze... chodzę i sprawdzam, jak się rusza.
No też właśnie tak patrzę.
No, ten galop jest tragiczny.
Ej, czekaj, no.
Ten wolny galop.
Dobra.
Mm. No tak, mm, no, może być.
Ojoj.
Ale czekaj, no zobaczę, czy jakiś mają ruch specjalny, czy coś.
No.
Wyjątkowy chód.
Dobra.
Ej, mają wyjątkowy chód, mają, no, ale jak to się teraz w <laughs> robi?
Mają?
Okej.
A, na shift i jakby idziesz stępem, yy, i musisz kliknąć shift i W do przodu, nie?
A. Mhm.
Jakby kulały, tak to wygląda.
Bo jakby chciały, a nie mogły.
No, nie, no ten najwolniejszy galop jest taki sobie, ale w ogóle maści są przepiękne. Przepiękne.
Przepiękne są, no. A czekaj.
Ej, chodź, bo tam jest taki padok w ogóle, widzisz tam na dole?
A wiesz, że jeszcze tutaj wszystkiego nie, nie zobaczyłam? Ty już wszystko zobaczyłaś tutaj w tym?
Nie, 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 ale chciałam zobaczyć ruchy tych.
O, ten padok.
No, ja chciałam zobaczyć ruchy tych koni. Dlatego tak sobie, wiesz, żeby też, y, pokazać ludziom, żeby to...
Wow, co jest? Halo? Acia, Acia! <laughs> Pomocy!
Co?
Bo mnie wciąga mnie!
O nie!
<laughs>
O kurde.
A, o, dobra.
Czekaj.
<laughs> Jezus.
O, szybkie zatrzymanie, ładne. Czekaj. Dębowanie. No. Dębowanie takie sobie, widziałaś?
No właśnie widzę. Takie mech. Ale zatrzymanie jest ładne.
No, troszkę tak. Zatrzymanie tak. I cofanie się też jest ładne, Boże, ale one, one są mega realistyczne, w sensie z maści, nie?
Mhm. Ładne są bardzo.
Dobra, a skok? Też bardzo realistyczny. Wcale nie taki wysoki ten skok jest.
Ale ładne.
No, ładny jest, naprawdę ładny. Ładnie, fajnie te nóżki zbiera tak do góry, tak ła!
Tak. <laughs>
Mega mi się podoba.
A gdzie jest mój pingwinek?
Dobra.
Dobra, pingwinie, proszę cię, wyjdź jako pingwin, a nie pies. No i pies! No co jest?
Naprawdę?
No mam psa, no!
Ale jaja, ciekawe czemu.
A ciekawe, czy jak... W... O, w zdjęciu też mam psa. Przecież ja pingwina kupiłam. Co ty za pingwin jesteś? <laughs> Ja nie wiem.
Ale jaja, ciekawe dlaczego.
Aż zro... Nie wiem, zbagowało się coś, bo wiesz, aktualizacja zawsze się coś musi <laughs> zepsuć.
No, no to prawda. Wiesz co, może ja się ubiorę tutaj od razu w tym sklepie, bo mi się strasznie te rzeczy podobają i ja się od razu chyba, y, zaopatrzę. Tak sobie
O, a i tutaj można sobie zmieniać ten.
Co?
Mm.
Jezu, jaki ten czaprak ładny.
O, ale żem przywaliła w przeszkodę.
<laughs> Brawo.
<laughs>
<clears throat> Dobra, czekaj. Y, to i to o, o głowie też. Boże, no przepiękne te rzeczy są. Naprawdę są
Mega ładne, bardzo ładne są, no.
jakbym chciała wyglądać, bo mi nie, nie starczy mi miejsca, wiesz, w tym.
Mhm.
A ty coś bierzesz stąd? Czy, czy nie?
No chyba wezmę.
No jednak. <laughs>
Ale czekaj, bo... Ej, tutaj jest taki ładny czaprak, kasztanowa zagroda? Ej, ładny jest ten czaprak.
Ja mam czaprak niedźwiedzi uścisk.
Yy, to... Nie wiem, z którego ty masz do sklepu, ale dobrze.
Obok, obok tych koni nowych.
A, no to ja też tu jestem obok tych koni.
No to ja takiego nie mam.
Czekaj. Mm.
A, to jest ten, dobra, źle przeczytałam. To jest ten, ten sam.
To jest ten. <laughs> Tak, dobra.
Tak, tak, tak.
O. I mam nawet siodełko mam. O. No to nie jest ten sam, ja mam ten.
A, to ja źle przeczytałam. Ja mam ten. Ja wzięłam tamten brązowy sprzęt jakby cały, ale mega, wow.
A, ten pierwszy taki, dobra.
Tak, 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 tak. Jezu, ale ślicznie to wygląda, Boże.
Bardzo. Czekaj, jeszcze sobie torbę kupiłam.
No.
O.
<gasps> Ale faktycznie to jest ładne do kompletu. A o głowie?
No. A, jeszcze o głowie. A jest w ogóle?
No.
Jest. Dobra. O.
Musimy iść oddać zadanie tam do tego skrzata.
Ale czekaj, bo ja jeszcze jedno miejsce nie, nie zobaczyłam.
A, no to czekaj, to jadę z tobą.
Dobra.
A, w ogóle tutaj w górę ta zorza jest.
Gdzie to się biegnie?
Mega ładnie to wygląda. No.
Czekaj, bo ja gdzieś w ogóle biegnę źle. <laughs> A, tutaj.
<chuckles>
O, zdjęcia tutaj sobie można robić.
No, no to właśnie to, gdzie ja ci mówiłam, że właśnie ja tu byłam wcześniej. Ej, czekaj, jak już jesteś tu. Chodź, zrobimy sobie jakieś zdjęcie do, do tego, do miniaturki. Tutaj.
Tutaj w tym, w tym czarnym?
No, na tym czarnym, to ja nas wytnę stąd ładnie.
Dobra. Ale pani może... Dziękuję. <laughs>
No, dziękujemy. Czekaj, jakoś tak ładnie musimy się zgrać.
Mam...
O, dobra. Czekaj.
Zgrajmy się w czasie.
Nie, no me, o Jezu, te konie. Ja pierdzielę, jak to wygląda pięknie.
Zajebiście.
No. Dobra, mam.
Masz?
Możemy jechać.
Dobra.
Mhm. To jedziemy do tego skrzata oddać to?
Tak, musimy oddać mu, no.
To chodź.
Biegnę z pieskiem, który jest pingwinem. <laughs>
<chuckles> Ale no hit, nie? Że ci się tak zbagowało to.
No dziwne. Ciekawe, czy innym też tak się zbagowało.
Tak. No, yy, dobrze jadę? Chyba tak.
Tu chyba na górę? Na górę, no.
No. Jezu, ten koń jest przepiękny.
Cudowne są. Ech.
Naprawdę teraz jest tyle ładnych koni, że nie wiadomo, którego brać.
Którego brać, którego trenować.
<laughs> No.
<laughs> Cudowne miejsca, oczywiście.
Dobra. Wiedziałem, że ci się spodoba. Dobra, ja dalej nie biorę, a ty?
W sensie już nie bierzesz od tego skrzata?
Bo na razie nie, bo będzie za długi odcinek. Dla mnie będzie się montował do jutra. Bym chciała to dzisiaj dodać.
A, dobra. Dobra, dobra. To co, tutaj kończymy?
No, to... No, w sumie tak, ja już mogę skończyć.
Dobra. Co tutaj jakoś ustawię? Z pieskiem.
No. <laughs> Także bardzo dziękujemy, że byliście z nami.
Dziękujemy.
Yy, tak, do, na perspek-, tak, na, na perspektywę Lisicy zapraszam.
Poz- pozdrawiamy.
Oczywiście link będzie w komentarzu. E, Lisica na pewno zapraszam.
Ja od swojej strony też yy, zapraszam do Aci.
Tak. <laughs> Także Mam nadzieję, że Wam się odcineczek podobał.
<laughs> Teraz ja powiem pierwsza. <laughs>
Dajcie znać, co Wy myślicie o tej aktualizacji w ogóle.
Czy wam się podoba?
Dla mnie, ja nie wierzę, po prostu ona jest prześliczna.
I powiedzcie, czy też macie pingwina w, w ten, jako psa?
<laughs> Ja w ogóle wysłałam tamtego konia i nie mam tego pingwina wcale, co go kupiłam.
O, <laughs> jak przykro.
No, więc e, tak. No, także jeszcze raz bardzo dziękujemy z góry za wszystkie łapeczki.
No. Dziękujemy.
Zostaw, tak, zostawcie po sobie ślad. Bardzo serdecznie Was wszystkich pozdrawiamy.
Tak.
Do następnego, trzymajcie się i cześć!
Pa, pa.